Partyzancka idzie wiara z piosenką na ustach świat. W oknie błyszczy oczu para, buzia jak róży kwiat. Baczność pośród mgieł i chmur, w szumie orlich piór, echo z dalekich gór, pozdrowienia od stron rodzinnych niesie chłopaków chór. Hej chłopacy, hej junacy, idziemy w walki dnie. Porzuciliśmy szałasy, piękne dziewczęta swe. Baczność w górze szumi las, Polska żyje w nas. Hej, już do walki czas, baczność równaj, maszerujemy, w sercach czujemy moc. Hej, wy lasy ukochane, jak cudny u was sen. Znacie każdą naszą ranę, każdy zdobyty sten. Baczność błyskawicy, stal w łeb nią wrogów wal, to partyzancki bal za ojczyznę, kule i rany za nasz kochany kraj. Jeszcze raz. Baczność błyskawicy, stal w łeb nią wrogów wal, to partyzancki bal za ojczyznę, kule i rany za nasz kochany kraj. La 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 la. La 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 la. Baczność błyskawicy, stal w łeb nią wrogów wal, to partyzancki bal za ojczyznę, kule i rany za nasz kochany kraj. La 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 la. La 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 la.
Ale taka, żebyśmy się nie... Już się rozgrzaliśmy, to teraz możemy lepiej zaśpiewać, bo jest ogromna prośba również tutaj do mnie dotarły głosy osadźmy róże, przyjaciele.
Tak? Dobrze. Bo jeszcze mamy też modlitwę obozową i modlitwę harcerską w zapasie.
Ale najpierw sadźmy róże.
Dobrze, sadźmy róże. Sadźmy róże. Już szukamy.